Dobra, testujemy to na już fachowej, właściwej butelce. Witajcie! W dzisiejszym odcinku ulepimy stylowy stojak na butelki z łańcucha. Mam nadzieję, że będzie on stylowy. Z racji zbliżających się świąt takie coś byłoby idealne chociażby na prezent. No raczej na prezent, bo jako ozdoba choinkowa to nie bardzo stojak na butelki. Zobaczyłem taki gotowy stojak w internecie i mówię, uspawam coś podobnego. Może nie wyjdzie to tak źle. No i teraz tak, myślę, że trzeba zacząć od y, podstawy. Zrobić sobie w ogóle jakiś taki stelaż. Na początku myślałem, żeby zrobić ten stelaż z druta, nawlec potem na niego te ogniwka, ale drut za bardzo, za bardzo łatwo się poddaje. W sumie to bym chciał, żeby to jakoś tak wyglądało. Wyobraźmy sobie, że jest to jakaś droga butelka, przykładowo wina. I tak to fajnie stoi gdzieś tam na stole czy w kuchni. No ale właśnie drut jest za słaby, więc myślę nad stelażem drewnianym i teraz ta podstawa. Ta jest za mała, ta na dole jest za duża. Jeszcze muszę coś wyciąć innego. I może to będzie dobre. No, będzie trochę mniejsze od tego, co było, takie pośrednie. Teraz jakoś, żeby w górę pójść tym łańcuchem. No, na przykład tak. To jest precyzyjne rzemiosło. Tu trzeba na milimetry wszystko, kurde, robić. Tak bym to widział. Albo tak nawet. Nie wiem, zaryzykuję i to przyśrubuję trochę. No już trochę roboty widać, ale teraz rzecz chyba najważniejsza, czyli wejście na butelkę, żeby ona jakoś się trzymała. No mniej więcej, żeby jakoś tak to stało, jak stoi teraz, żeby było stabilnie, to może nie aż tak wysoko. Kurde, ale dziadostwo. Teraz wejście na butelkę.
Oto to! Zobaczcie, jak ładnie piłą rzeźbię. Co do milimetra. O, tak, właśnie tak. Teraz się tylko wkrętem zateguje i będzie jak złoto. O ty dziadu. Kurde, to już samo w sobie jest ładne, bez łańcucha. Mogłoby iść, kurde, jako wyrób Jarka Ogarka. Ale nie ma co, już nawijamy łańcuch. To jeszcze zdążymy to pospawać przed nocą. Ja myślę, że tak. Nie, jakoś tak trzeba zrobić, żeby łatwy dostęp yy, spawarka, żeby miała. O, może tak? Jakoś tak z głową trzeba to zrobić. No chyba tak, tylko trzeba sobie wyobrazić, że tu jest pełna butelka i żeby te siły tak były zrównoważone, żeby się to nie przewracało. No i dobra, potem się to utnie. Na razie trzeba spawać. Gdzie to jest ten włącznik? Nie wiem, od czego zacząć. Czy górę, czy dół, czy co? Nie, muszę iść od dołu, czyli od masy, bo jak nie będzie styku na jakimś ogniwku, to tu u góry nie pospawam. No, za duży ogień. No, sto dziesięć jest na spawarce, to może też jest za dużo, ale ja jakoś jestem przyzwyczajony, że, że tak jest. Kurde. No jeszcze za duży ten amperaż. Zmniejszyłem na dziewięćdziesiąt. Zobaczymy, może teraz będzie to fajniej szło. Chociaż i tak jestem zadowolony. Zaczynam iść w górę, oczywiście drewienko mi się nadpala, ale to powinno wytrzymać. Kwestia jest jeszcze taka, że trzeba będzie obspawać to no, jeszcze z jednej strony, jak się to skończy. No zobaczymy, na razie trzeba, trzeba lecieć w górę. No i mamy to. Ale nie ma się co jeszcze cieszyć, bo nie wiadomo jak z wytrzymałością tego czegoś.
I co? No trzymać to się będzie trzymać, tylko z butelką będzie problem, bo jeszcze jest za mało posmarkane. Tak jest. Są niedociągnięcia. Ale i tak jest bardzo dobrze. I tak jeszcze pospawam trochę. Zawsze to będzie mocniej z dwóch stron. Butelka trochę waży. A jakby było jakiś Dom Perignon, rocznik sześćdziesiąty, no to jakby się rozbił, to nieciekawie by było. Już widzę te nagłówki. Producenci łańcuchowych stojaków na butelki go nienawidzą. O kurde, ale ładne spawy, ale solidnie. Ale muszę iść po elektrodę. A elektrody trzymam w domu, bo w garażu wilgoć łapią. No i przyszedł czas na demontaż stelaża. Jest. Siedzi. Ale kurde fajne. Wyszło. Jest, kurde. Sprawdzimy, czy się to trzyma. No jak złoto. Zobaczcie. No czy nieładnie to będzie wyglądało na stole? Właśnie o takie coś mi chodziło. Ucinamy łańcuch i jeszcze myślę, że trzeba będzie... Trzeba będzie tu, gdzie działają największe siły, spawnąć. Na przykład tu, tu. Bo tu wiadomo, tutaj nie ma takich dużych napięć. Ale tam to jest, kurde, napięcia są nieziemskie. Tu największa siła, ciężar działa. W tym miejscu to tu smarknę jeszcze, żeby było z trzech stron aż. Może do przesady, ale wiecie. Kurde. Koniec. Tu już nic się mocniej nie da zrobić. Jest i tak aż za mocno. Aż za fachowo. Większą butelkę dać, tak? O kurde, no damy większą. Albo Francuza. W zależności czy tak, czy tak, wszystko pasuje. Dobra, testujemy to na już fachowej, właściwej butelce. Kurde. Jak to będzie srebrne albo kurde złote, to dopiero będzie efekt. Można tak, można tak. Spaść nie spadnie.
To fachowa jest robota. Nawet jak ktoś stołem potrąci, to to się będzie trzymało. Jeszcze jak tak fachowo pospawane, to jak to się może urwać? No i zrobię takich parę na prezent, to kurde ładna pamiątka po Jarku. Kiedyś będzie. Jeszcze jakby tutaj była moja ta, znak firmowy Jarek Ogarek, to za sto lat, czy wcześniej nawet, to kupę kasy by sobie ktoś wziął. Wiecie, nie zrobić za dużo, żeby rynku nie zalać. Zrobić dosłownie kilka, ale wtedy cena będzie wysoka. No jakby było słabe, to by się już przy czyszczeniu rozleciało. A żeby to fachowo wyczyścić, to by można było rozpuszczalnikiem, pędzelkiem, kurde, przemyć. Ale my nie robimy fachowo. Farba wszystko przykryje. Gdzie ta farba lepsza? Bo mam do wyboru czarną i metaliczny połysk. O kurde. Powiesimy ją na drucie i pomalujemy. Ale najpierw się napijemy. Ciepłej kawusi. Wasze zdrowie. Ach, ale fajny kolor, kurde. Jak mosiądz będzie wyglądało. Złote, a skromne. O kurde. Ale spawy piękne, no nie. No tak. Dopiero teraz widać fachową rynkę. Nie wiem, ile ta farba schnie, bo chciałbym wam to jeszcze tak zaprezentować na jakimś ładnym stole. Jak się to prezentuje. Zaraz tu jakiś ładny, stylowy stolik weźmiemy i zobaczymy, jak to wygląda. Farba na szczęście szybko schnie, więc patrzcie. Jeszcze butelka. I konsument. No i od razu inaczej. Się będzie fajnie prezentować na stole w święta.
Fajnie nie będzie. A najlepsze jest to, że nie zniszczyła mi się ta cała, jakby to powiedzieć, forma, matryca. Jeszcze dwa sobie jutro zrobię takie. Kurde. No jak na prototyp, to sam jestem zdziwiony, że za pierwszym razem mi się tak udało, kurde, w miarę zgrabnie to zrobić. No zgrabnie, nie zgrabnie, jakoś tam ciekawość wzbudzi przy stole, jak to jest zrobione, że łańcuch, a się kurde trzyma, nie? A ile mnie łańcuch kosztował? Metr siedem złotych około. No cztery elektrody. Elektrod poszło z sześć, nie wiem, bo kurde nie liczyłem. Ale około sześciu. No to cóż, na dzisiaj to by było na tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć! O, to to.